Głos wołający na pustyni, prostować drogi. Jan, który oddał życie za prawdę i konkretnie za prawdę moralną. Święty Jan Paweł II Veritatis Splendor rozwija sporo właśnie ten aspekt, jak to prostować drogi, przygotowywać drogi oznacza głosić prawdę moralną. Nie możesz tak postępować, głosił. A Herod go słuchał chętnie, a jednak nie możesz tak postępować. Twoje życie jest nieuporządkowane. Musisz się zmienić, musisz się nawracać. Być może Jezus miał przed oczyma postać Jana, gdy mówił: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Niech wasz przekaz będzie jasny, klarowny. W tym naszym świecie wieloznacznym, gdzie sprawy są wyciągane z kontekstu, gdzie słowo jest w różnych mediach zniekształcane, bo to nie to samo powiedzieć jakieś zdanie w szkole, na lekcji, nie to samo to zdanie wyciągnięte z tego kontekstu lekcji, przekazane mediom. I jak w tym naszym świecie skomplikowanym, złożonym, trudnym, tym samym trudnym, jak być świadkiem prawdy i konkretnie prawdy moralnej, a więc takiej prawdy, która zobowiązuje, która jest kierunkiem, która równocześnie osądza, bo jest dobro. Musimy głosić prawdę, która określa, co jest dobre dla człowieka, co prowadzi do Pana Boga, co jest uporządkowane, a co trzeba zmienić, co jest grzechem, co trzeba usunąć, z czym trzeba walczyć. Jak w tym świecie głosić tą prawdę, być świadkiem i nie dać się wciągnąć, no mówiąc tak prosto, w różne awantury. Bardzo chętnie nas chcą wciągać.
Dzieci, którzy bardzo jasno przyjmują białe, czarne, jest dobry, jest zły. Powtarzają w domu, katechetka, katecheta powiedział, a rodzice jakąś awanturę, bo katecheta powiedział, bo powiedziała, bo oceniła. I jak tu roztropnie, mądrze i nie dać się wciągnąć, a równocześnie być wierny. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Oczywiście na pierwszym miejscu ta autentyczność przechodzi przez nasze życie i to jest oczywiste, że na pierwszym miejscu, jak to sławne zdanie papieża, świętego papieża Pawła VI, że dziś bardziej niż nauczycieli potrzebujemy świadków, albo lepiej tacy nauczyciele, którzy równocześnie są świadkami. I nie ma wątpliwości, że autentyczność na pierwszym miejscu w naszym życiu, ale pozostaje pytanie, jak tu nauczać i nauczać pełną Ewangelię i nie wycinać trudnych, trudnych rzeczy i kształtować w prawdzie, a równocześnie nie dać się wciągnąć w jakieś awantury, potrzeba wielkiej mądrości, nie ma wątpliwości, potrzebujemy pomocy Ducha Świętego, żeby mieć męstwo, a równocześnie tą łagodność. Zwykle oznacza słuchać, oznacza towarzyszyć, oznacza właśnie mieć tą, wypracować też tą umiejętność zadawania pytań i żeby różne odpowiedzi podprowadzać pod różne odpowiedzi, umieć słuchać, dochodzić, nie by właśnie ten, kto tego, którego prowadzimy, żeby on sam zobaczył, jaka jest prawda i żeby ta sama prawda w swoim, jak się zastanawialiśmy, swoim pięknem i swoją siłą dobra przyciągała. Caritas in veritate.
Veritatem faciente in caritate. Odwrotnie święty Paweł właśnie mówił o tym, żeby czynić prawdę zawsze z miłością, i papież Benedykt miał, co prawda o nauce społecznej Kościoła, ten dokument encyklika Caritas in Veritate. Pamiętać o tym, że miłość bez prawdy jest ślepa. Jest taką miłością, jak widzimy, sentymentalizm, nie? Ludzie kochają kotki, kochają tygrysy, nie? Kilka tygodni temu właśnie tygrysy były najważniejszym wydarzeniem w Polsce, nie? Przez cały tydzień, nie? Tygrysy, nie? No właśnie. I no, dość ważny, nie temat, ale czy najważniejszy, czy... No i bez przerwy można mnóstwo różnych przykładów, jak sentymentalizm, jak ta miłość bez prawdy, no miłość bez prawdy ślepa, ślepa, nie? Błądzi. Ale też trzeba pamiętać, że prawda bez miłości, słowami świętego Pawła, cymbał brzmiący. A więc oba aspekty zawsze, zawsze, zawsze. Tego się uczymy oczywiście od Jezusa Chrystusa, tego się uczymy od Jana Chrzciciela. Będąc uczniem Jezusa, jest nieuniknione, że musimy iść pod prąd. Pod prąd, nie oszukujmy się, pod prąd nasi pierwsi bracia i siostry, a więc apostołowie, pierwsi uczniowie i pod prąd w każdym pokoleniu. To jest nieuniknione. Ale i mocni w wierze, i mężni w wierze, ale to męstwo nie oznacza hardość, nie oznacza brak miłości. Umieć tą prawdę zawsze przekazywać z miłością. Jan Chrzciciel mówił mocne rzeczy, a tłumy do niego ciągnęły. A więc coś było, nie? W tym nauczaniu ostrym, a równocześnie przyciągającym, niesamowicie przyciągającym. Nawet Herod chętnie go słuchał.
A więc zawsze, zawsze wychodzić naprzeciw, zadawać sobie pytanie. Od tego podstawowego pytania, jakbym ja sam się zachowywał, gdybym był w tej sytuacji, gdybym otrzymał w przypadku katechezy, no gdybym miał taką rodzinę, jak często, no to co widzimy w dzieciach, to jest odbicie tego, co doświadczają w swoim domu, nie? I co widzą. No i ta pewna agresja, czy pewny bunt, który gdzieś tam w tle są te trudności naszych czasów. Zawsze wyrozumiałość, zawsze empatia, zawsze towarzyszyć, wychodzić naprzeciw, zrozumieć, pamiętając o tym, że lekarz leczy, nauczyciel naucza i naucza prawdy. I o to właśnie chodzi, żeby zawsze prowadzić do Jezusa. Przygotować drogi Panu, przygotować, prowadzić już w tym ostatnim okresie do Betlejem. Amen.